A czy u Pana można kupić pierzgę? Taki produkt jak pierzga pszczela jak najbardziej pozyskujemy w naszej pasiece. I jak najbardziej mamy go również w sprzedaży na naszej stronie pszczola z puszczy kropka p l bądź po uprzednim kontakcie telefonicznym. Oczywiście ze względu na proces przygotowywania pierzgi, który jest pracochłonny i czasochłonny, moment zakupu pierzgi oraz wysłania do Państwa może się nieco wydłużyć. Z tegoż powodu przy tym produkcie prosimy o nieco więcej cierpliwości. Zatem zapraszam do odwiedzenia naszego sklepu na stronie internetowej pszczola z puszczy kropka p l bądź do kontaktu przez Messengera bądź kontaktu telefonicznego.